Witamy Was w pierwszym odcinku naszej nowej serii, w której przybliżymy sylwetki znanych twórców filmowych.
Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie jeden z aktualnie najpopularniejszych polskich reżyserów, czyli Jan Komasa. Zapraszamy do oglądania.
Jan Komasa urodził się dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Poznaniu, a dorastał w Warszawie. Już od początku miał kontakt ze sztuką. Jego ojciec jest aktorem, a także reżyserem i wykładowcą na Akademii Teatralnej. Matka była wokalistką, obecnie jest konsultantką muzyczną.
Komasa studiował na łódzkiej filmówce, gdzie zrealizował etiudę pod tytułem Fajnie, że jesteś, za którą otrzymał następnie trzecią nagrodę na festiwalu filmowym w Cannes.
Robią lewe majątki, inni leżą na dnie nadal, skurwysyny nie zrobili nic dla mnie ani dla was.
W wieku dwudziestu trzech lat zadebiutował jako reżyser jednej z trzech części Ody do Radości. Film miał swoją premierę na festiwalu filmowym w Rotterdamie oraz zdobył drugą w kolejności nagrodę na festiwalu w Gdyni.
W dwa tysiące siódmym roku wyreżyserował dokument obserwacyjny o nazwie Spływ,
Jestem tutaj, ponieważ nie mogę już dłużej uciekać od samego siebie.
który miał swoją premierę na krakowskim festiwalu filmowym. Jak dotąd jest to jedyny film dokumentalny Komasy, chociaż w dwa tysiące czternastym roku był pomysłodawcą filmu fabularnego Powstanie Warszawskie, który wykorzystuje techniki dokumentalistyczne, a także autentyczne nagrania kronik filmowych z sierpnia czterdziestego czwartego roku.
Do tej pory Komasa wyreżyserował cztery pełnometrażowe filmy fabularne. Warto jednak wspomnieć, że nie jest to jedyna forma, w jakiej się realizuje. Ma na swoim koncie liczne reklamy i teledyski, między innymi do Lost Me swojej siostry Mary.
No i wyreżyserował drugi sezon serialu Krew z krwi. No ale wróćmy do filmów, bo, bo w jego twórczości można dostrzec pewien główny motyw przewodni, jakim jest etap wkraczania młodych ludzi w dorosłość. No i w ogóle jego filmy poruszają tematykę dorastania, poznawania siebie, odkrywania prawdziwej twarzy otaczającego nas świata.
Też jak próg. Kopię ci grób, każdy twój ruch. Się nie doczekasz, jak czekasz na cud. Kłamiesz jak znów. Wszystko, co robię, to robię dla braci!
Miasto czterdzieści cztery opowiada o dziewiętnastolatkach. E, główny bohater Hejtera skończył dwudziestkę, a postać grana przez Bartosza Bielenię w Bożym Ciele ma dwadzieścia jeden lat. Wszyscy bohaterowie doświadczają przemian osobowości. Emocjonalność odgrywa główną rolę w filmach Komasy i to na niej budowana jest fabuła filmów.
Z lewej na prawo.
Jak dotąd Komasa wszystkie swoje filmy zrealizował w Polsce. Tworzą one portret polskiego społeczeństwa i ukazują kraj jako rozdarty i podzielony.
Reżyser przyznaje, że jego filmy mają służyć widzowi, zawierają wyrazistość i oryginalność, ale to emocje najsilniej rezonują z widzem.
Na tej podstawie można stwierdzić, że jego narracje zbliżają się bardziej w stronę kina amerykańskiego, co też nie jest przypadkowe, dlatego że jego inspiracją jest twórczość Francisa Forda Coppoli i Martina Scorsese.
Reżyser zgrabnie balansuje pomiędzy trudną tematyką a elementami humorystycznymi. Warto również wspomnieć o ukrywaniu w filmach pierwiastka dziecka, na przykład poprzez dodawanie animacji, takie jak w Sali Samobójców, Hejterze czy Mieście czterdzieści cztery.
Ten motyw Komasa zaczerpnął od innego amerykańskiego reżysera Stevena Spielberga, który jest jednocześnie jedną z jego największych inspiracji. Jan Komasa miał okazję być na planie filmowym Listy Schindlera. Tam Spielberg przewidział jego sukces, mówiąc Komasie, że ten zostanie kiedyś reżyserem.
Jan Komasa, pomimo młodego jak na polską branżę filmową wieku, zapisuje się jako znakomity reżyser. Wystarczy spojrzeć na nagrody, które otrzymał. Jest jednym z nielicznych współczesnych polskich twórców nominowanych do Oscara.
Swoimi filmami porusza on rzesze widzów, robiąc to w sposób oryginalny i przede wszystkim ciekawy. Na swój sposób prowokuje do dyskusji na trudne i ważne dla polskiego społeczeństwa tematy. My z niecierpliwością czekamy na kolejne produkcje Jana Komasy.
W dzisiejszym odcinku to wszystko.
Koniecznie śledźcie też nasz kanał.
My się z Wami żegnamy i do zobaczenia.
Cześć!